Szanowni zebrani, drodzy goście. Świętom Bożego Narodzenia i nadchodzącemu Nowemu Rokowi towarzyszą niemal wyłącznie radosne przeżycia. Są to najbardziej oczekiwane przez nas wszystkich chwile. W grudniowe dni i wieczory snujemy refleksje nad tym, co minęło i planujemy naszą przyszłość w nadchodzącym roku. W tym świątecznym okresie obce stają się nam podziały polityczne i światopoglądowe. Łamiemy się opłatkiem z naszymi bliźnimi, śpiewamy znane nam od dzieciństwa kolędy, zastanawiając się nad wartościami podstawowymi. Miłością, dobrem, wiarą, rodziną, naszą służbą na rzecz drugiego człowieka i na rzecz naszej ojczyzny. Powtarzając za polskim papieżem Janem Pawłem drugim przy okazji tych pięknych, tradycyjnych polskich świąt, potrzeba nam nieustannej odnowy umysłów i serc. Trzeba, by przepełniała je miłość i sprawiedliwość, uczciwość i ofiarność, szacunek dla innych i troska o dobro wspólne, szczególnie o to dobro, jakim jest wolna ojczyzna. Drodzy Państwo, zgodnie z powyższymi słowami naszego wybitnego rodaka Karola Wojtyły, dla wszystkich nas obecnych czas przełomu roku staje się stosowną okazją do głębokich przemyśleń, do podjęcia narodowej odnowy umysłów i serc, do ponownych rozważań o wspólnocie, jaką tworzymy na gruncie lokalnej ojczyzny, miasta Tomaszowa czy powiatu tomaszowskiego, a w szerszym ujęciu na gruncie naszej wspólnej ojczyzny Polski. Zarówno w mieście, jak i w powiecie od wielu już lat funkcjonuje piękna tradycja spotkań opłatkowych, którą rozpoczęli nasi poprzednicy i którą dzisiaj z kolei my kontynuujemy. Dla mnie osobiście jest to okazja, by serdecznie wszystkim Państwu podziękować za wasz wkład w rozwój naszego miasta, za naszą wspólną, niejednokrotnie długoletnią współpracę.
Chciałbym serdecznie podziękować Wam wszystkim zgromadzonym dziś w sali obrad Urzędu Miasta, bez uszczególniania nazw instytucji, pojedynczych funkcji, indywidualnych zasług, ale za to w absolutnym przekonaniu, że w myśl porzekadła ludowego, które powinno towarzyszyć nam nie tylko podczas świąt, zgoda buduje, niezgoda rujnuje. Mam nadzieję, że podzielimy się opłatkiem zgodnie z naszą polską tradycją, w zgodzie oraz we wzajemnym zrozumieniu i poszanowaniu. Zapomnimy o dawnych urazach w imię przyszłej pracy na rzecz rozwoju Tomaszowa Mazowieckiego w tych trudnych i skomplikowanych czasach. Szanowni goście, czego można życzyć w nowym roku zgromadzonej na tej sali społecznej, intelektualnej elicie miasta? Myślę, że przede wszystkim wytrwałości w realizowaniu w ramach swoich obowiązków zawodowych i społecznych oczekiwań i marzeń mieszkańców naszego miasta, o jego lepszej przyszłości i przyszłości ich samych. Tego, by chcieli tutaj pozostać, by uwierzyli, że warto tu zakładać rodziny, tutaj żyć i pracować. By zechcieli pomimo jakże często niesprawiedliwych ocen oraz czarnych, kasandrycznych przepowiedni wraz z nami uwierzyć w to, że wspólnymi siłami zdołamy im i sobie samym pomóc, sprawić, że nasze miasto zacznie rozkwitać. Nie pozostaje mi nic innego, jak w imieniu władz miasta i powiatu wszystkim Państwu życzyć rodzinnego szczęścia i pomyślności w nadchodzącym nowym roku, satysfakcji z własnych dokonań zawodowych i rodzinnych, a przede wszystkim wiary, która codziennie dodawać Wam będzie sił do tworzenia i realizacji nowych projektów. Do siego roku.
Szanowni Państwo, ja tylko dwa, trzy zdania, ponieważ rolę gospodarza dziś pełni Pan Prezydent. Odniosę się do pierwszych słów jego przemówienia, że okres świąt Bożego Narodzenia i okres noworoczny to jest okres refleksji nad minionym rokiem. My żeśmy dziś, piętnaście minut temu, ten okres refleksji rozszerzyli, Szanowni Państwo, na pięć lat. Bo pięć lat tą zgodę tutaj kultywujemy, pięć lat współpracujemy i po raz piąty rok spotykamy się tu wszyscy razem. Dlaczego mówię, że podsumowujemy pięć lat? Ponieważ chcemy sobie dać prawo, jak i również Państwu, do spotkania się tutaj przez kolejne pięć lat. Myślę, że jest to możliwe, myślę, że się to stanie. Natomiast, Szanowni Państwo, dziś chciałbym Wam życzyć przede wszystkim już niedługo szampańskiej zabawy, a w nowym roku spełnienia wszystkich swoich marzeń, tych zawodowych i osobistych.
Na nowy rok życzę Państwu przede wszystkim zdrowia, bo jak widać wtedy, kiedy go zaczyna brakować, dopiero je doceniamy, a to jest jednak dar najcenniejszy. Życzę Państwu dużo wytrwałości i cierpliwości, bo czekają nas czasy nieco trudniejsze i trzeba będzie je przeżyć Z pogodą i z samozaparciem na pewno. Życzę Państwu również wielu życzliwych osób wokół, bo tylko wtedy można budować to, co jest najpiękniejsze.
dwa tysiące dwunasty rok, który jest przed nami, jestem przekonany, będzie rokiem, który przyniesie nam to, co najlepsze. Te najlepsze zmiany. To nie tylko zwycięstwo w Euro dwa tysiące dwunastym, ale myślę, że osiągnięcie celów, o których mówi pan prezydent i pan starosta, i tego wszystkim e, samorządowcom, ale mieszkańcom Tomaszowa życzę. Życzę Państwu zdrowia, wszelkiej pomyślności, Wam i wszystkim mieszkańcom ziemi tomaszowskiej. Wszystkiego najlepszego na dwa tysiące dwunasty rok.
Życzę Państwu, aby ciepło świąt Bożego Narodzenia zostało w nas jak najdłużej, aby nowy rok przyniósł Państwu spełnienie wszystkich marzeń, tych osobistych w naszych rodzinach i tych wspólnych w naszym mieście, w naszym powiecie, w naszej ojczyźnie.
Życzę każdemu, aby coraz bardziej się ćwiczył w umiejętnościach, by wiele dobra zgromadzić. W swoim domu miałem dwa plakaty, dwa takie znaki. Na wejściu było, był taki znak uśmiechnij się, a z drugiej strony drzwi było zakaz narzekania. Ja bym bardzo życzył Państwu, żeby więcej się uśmiechać, a mniej narzekać. I żeby w tym roku poprzez to, że się uśmiechniemy do siebie, to się zbliżymy do siebie. A narzekaniem to znowu będziemy oddalali się coraz bardziej. Dlatego zawsze mówiłem, że to jest moje miasto i cieszę się, że tutaj wróciłem i będę robił wszystko ze swej strony, żeby temu środowisku jak najwięcej ofiarować dobra. I jeśli będę mógł się przysłużyć temu miastu, to na pewno zrobię wszystko, co w mojej mocy. A wszystkim życzę, żeby naprawdę wzajemnie się miłowali. Że życzę, aby dzieląc się opłatkiem, podzielić się trochę sercem. I tak jak mówił święty Albert, że chciał być dobry jak chleb, obyśmy właśnie tym znakiem chleba, dzieląc się, dzielili się sercem i dzielili swoje serce na dużo cząstek, aby wszystkich nakarmić, wszystkim dać dużo dobroci.
W żłobie leży, któż pobierze kolędować małemu Jezusowi Chrystusowi, dziś nam narodzonemu. W żłobie leży, któż pobierze kolędować małemu Jezusowi Chrystusowi, dziś nam narodzonemu. Pastuszkowie, przybywajcie, Jemu wdzięcznie przygrywajcie, jako Panu naszemu, Panu naszemu. My zaś sami z piosneczkami za wami pospieszymy, a tak tego maleńkiego niech wszyscy zobaczymy. Jak ubogo narodzony, płacze w stajni położony, więc go dziś ucieszymy. Jak ubogo narodzony, w stajni, w stajni położony, dziś ucieszymy, więc go dziś ucieszymy. Naprzód wtedy niechaj wszędy zabrzmi świat wesołości, że posłany jest nam dany Emanuel w niskości. Jego wtedy przywitajmy, z aniołami zaśpiewajmy, chwała na wysokości. Jego wtedy przywitajmy, z aniołami zaśpiewajmy, chwała na wysokości. Śliczna Panna syna kołysała, z wielkim weselem takiemu śpiewała. Li, li, laj, moje dzieciąteczko.
Li, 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 laj, śliczne paniąteczko, wszystko stworzenie, śpiewaj Panu swemu, pomóż radości wielkiej sercu memu. Li, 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 laj, wielki królewicu. Li, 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 laj, niebieski dziedzicu, sypcie się z nieba, śliczni aniołowie, śpiewajcie Panu, niebiescy duchowie. Li, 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 laj, mój wonny kwiateczku. Li, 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 laj, ubogi żłobeczku. Lulajże Jezu, lulajże, lulaj, na tego matulu płaczu utulaj. Lulajże Jezu, lulajże, lulaj, na tego matulu płaczu utulaj.